Warto by zobaczyć teraz, co tak naprawdę badałem. Żeby to zrobić, nie rozmontuję jeszcze tego układu. Zostawię podłączone sondy, odłączę tylko generator. Z tego względu, że jeżeli zbadałbym teraz ten kondensator podłączony po wyjęciu z tego układu, po odłączeniu go i bym wsadził do miernika, uzyskałbym inne wartości. Przesunięcie kąta fazowego jest zmieniane przez sondy. Mało tego, czym większa tutaj rezystancja i pojemność, tym większy przesuw kąta fazowego uzyskuję, więc w tym momencie, żeby zbadać poprawność wskazań miernika rezystancji szeregowej i pojemności, muszę zbadać kondensator w tym układzie. Po wyjęciu uzyskam inne wyniki. Oczywiście to można przeliczyć, ponieważ znamy pojemność i rezystancję sond. Na razie zrobimy to tak, żeby zaprezentować te wartości. Wstawię sobie miernik. Jest podświetlony. I tak. Podłączę się z masą bezpośrednio tu wejście, natomiast ominę rezystor. Teraz mam badanie w trybie automatycznym. Proszę bardzo. Wyliczyliśmy 90 mikrofaradów, mamy 89,9. To, co mnie tutaj interesuje, no tak, w tym wypadku muszę zmienić funkcję na półautomatyczną, czyli wybieram sobie mierzenie pojemności <clears throat> szeregowe. I teraz tak, QSR, do tego wrócimy. Przesunięcie fazowe wyszło na minus 78. My do pomiarów użyliśmy minus 85. 78, 85, oczywiście z minusem. Przy tej klasie przyrządu <laughs> i tej klasie przyrządu i tych pomiarach, które jak Państwo widzieliście, są robione no dosyć szybko. Tutaj tylko trzeba wzór wbić w kalkulator albo w Excela i mieć to po prostu na stałe. Tutaj obliczenia trwały długo, ponieważ nie widziałem, co dokładnie piszę. No niestety, Państwo za to widzieliście. Więc w tym momencie mamy potwierdzone wyniki. Ach, nie potwierdzone, ponieważ to jest 1 kHz. Muszę zmienić częstotliwość na 100 Hz. Jeszcze raz. Teraz pojemność 92, 93. My zmierzyliśmy 90.
Patrzę, czy gdzieś sobie zapisałem. Nie. Kąt 87, nam wyszło 85. Nadal uważam, że to są wyniki więcej niż zbieżne. W szczególności, że niska częstotliwość. No i teraz przejdźmy do rezystancji szeregowej. Tutaj wyszło 0,8, nam 1,1. Powiem tak, dużo zależy od tego, jak te kabelki wszystkie tutaj dosyć luźno, przecież przebiegające, są pokładane. Zaraz pokażę, jak zachowa się w ogóle sam rezystor. Sekundkę, podłączę się teraz w miejscu, gdzie były sondy podpięte. Nadal jest 80. Przygotowując się do tego nagrania, wykonałem kilka pomiarów i uzyskiwałem wyniki wręcz 1 do 1. Nie będę powtarzał tego nagrania, jest to jednak dosyć męczące. Każdy może we własnym zakresie przeprowadzić i zobaczyć, jak bardzo w sumie też i niełatwo przeprowadzić to badanie, ponieważ w momencie, kiedy badamy przy nieekranowanych obwodach z kondensatorem tak małe napięcia, przy tak dużym wzmocnieniu, to odczyty tutaj też mają swój uchyb. Oczywiście do obliczenia dla chętnych. Ja tutaj mam potwierdzenie, że uzyskiwałem wyniki typu 0,9 ohma, 0,9 ohma, zarówno mierzone przez miernik, jak i przez metodą techniczną, oscyloskopem. No i tyle. Nie ma się co na ten temat rozwodzić. Tak jak mówię, każdy może w każdej chwili pobawić się i zobaczyć, jak to jest łatwo bądź niełatwo. Na tą chwilę zrobię jeszcze o taki manewr. Tu jest minus. Oczywiście chciałbym to najpierw rozładować. Nie chcę podłączyć przypadkiem naładowanego miernika nawet do tak niewielkiej wielkości. Ok. Odłączę sondy pomiarowe, żeby tutaj nie zakłócały. I bezpośrednio wepnę badany kondensator, tak przy okazji, co my badaliśmy. Elektrolityczny. Staram się, żeby było widać, 100 mikrofaradów, 35 V.
Włącz podświetlenie z powrotem, minus do minusa. Teraz ten układ kondensator był polutowany, zobaczymy, jak tutaj wejdzie. Wszedł. I teraz proszę zobaczyć. Pojemność ta sama, rezystancja od razu spadła z 0,8 na 0,6, a potrafiłem dla tego kondensatora uzyskać na tym mierniku również wartość 0,4. Dlatego będę się upierał, że to wskazanie nie powinno służyć za bezwzględny parametr. Jest na tyle problematyczne do przeprowadzenia, żeby to zrobić bardzo dokładnie, że przy selekcji kondensatorów możemy tylko się posługiwać mniej więcej. Jeżeli uzyskamy wartość wysoką, to od razu wiemy, że kondensator jest zły. Jeżeli uzyskamy wartość niską, to kondensator prawdopodobnie jest dobry, z tym, że musimy sprawdzić, czy w danym zastosowaniu. Kondensator z niskim ESR-em pod większym obciążeniem może się okazać, że jest zły. I to by było na tyle jako potwierdzenie tej metody badania.